Koniec stycznia przyniósł nam pierwsze posiedzenie Rady Politechniki Łódzkiej pod kierownictwem nowo wybranego przewodniczącego. Został nim założyciel jednej z najprężniej działających firm powstałych w Łodzi, MakoLab. Przewodniczący doktor Mirosław Sopek zapowiedział, jakie widzi kierunki rozwoju uczelni.
Są pewne kierunki, które są już dzisiaj kierunkami absolutnie powszechnymi w rozumieniu zarówno dyscyplin, jak i struktury wydziałowej uczelni i edukacji na uczelni. I tu mam na myśli na przykład sztuczną inteligencję. Tu chcę powiedzieć, że <clears throat> będę bardzo silnie naciskał na to, aby coś w tym temacie międzywydziałowego zrobić, jakieś większe działanie, ponieważ sztuczna inteligencja dzisiaj, z mocą chcę to powiedzieć, nie jest już domeną I T. I on się stosuje w samochodach, w medycynie, wszędzie. I tu widzę ogromną rolę takich ludzi jak ja, jak niektórzy członkowie Rady, aby ten wątek wnieść jeszcze mocniej. Z drugich takich wątków, które są bardzo istotne, to jest przedsiębiorczość. Jest absolutnie podstawowe, aby studenci wiedzieli, że mogą iść do firm, tak, do pracy i mogą znaleźć pracę, ale mogą i powinni, tak, starać się o własne pomysły, które się lepiej skalują, które mogą im przynieść zupełnie inne miejsce w życiu. <clears throat> Jak również uczelni mogą te rzeczy przynieść znakomitą, znakomity efekt dodany, tak, bo poziom tego, co powstaje dzisiaj w startupach i to nie tylko na świecie, ale w Polsce jest dzisiaj absolutnie niesamowity.
Już wkrótce działania Rady będą bardziej widoczne dla osób z zewnątrz. Rada Politechniki Łódzkiej będzie mówiła o swoich inicjatywach w mediach społecznościowych, takich jak chociażby LinkedIn. W skład Rady wchodzą osoby reprezentujące zarówno uczelnię, jak i świat mediów i biznesu, co daje szerszy ogląd na otoczenie i zaplecze uczelni. Ważne jest, aby pomysły Rady były możliwe do realizacji.
Odbieram to posiedzenie jako takie, które daje nowe otwarcie, daje nową, nowe oblicze tejże rady, która ma być taką instytucją bardzo wspomagającą pracę zespołu rektorskiego. Nowy przewodniczący zapowiedział, że pomysły, które Rada wygeneruje, skonsultuje z, ze mną, z moimi kolegami prorektorami, tak aby nie spowodować sytuacji pewnego, pewnego dyskomfortu, że Rada sugeruje robić coś, co jest kompletnie niemożliwe do zrealizowania albo ze względów finansowych, albo organizacyjnych, albo że to już istnieje i w tym zakresie coś robimy.
Nowa pandemiczna rzeczywistość przekształciła spotkanie Rady w częściowo zdalne, ale jak widać niczego jej nie ujęła z ambitnych planów na przyszłość.